It's sure enough worth fighting for. Quitting's out of the question. When it gets tough, gotta fight some more. We gotta fight, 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 fight for this love. We gotta fight, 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 fight for this love. We gotta fight, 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 fight for this love. If it's worth having, it's worth fighting for. Oh.
No to witam was mordeczki w kolejnym vlogu. Zobaczcie tutaj po lewej się chmurzy, ale się wszystko nas omija. Z jednej strony dobrze, z drugiej nie. Dzisiaj w nocy popadało siedemnaście, siedemnaście nie, szesnaście, szesnaście litrów napadało. A dzisiaj w kabinie jesteśmy z Markiem.
Cześć wam wszystkim.
Znany i lubiany. <laughs>
Ty, z tym lubiany jest coraz gorzej.
Jak co ty gadasz?
<laughs>
<laughs>
To tak nie jest. Tak, mam dzisiaj przerwę w kukurydzy, sianiu kukurydzy, bo plany były ambitne, teraz po świętach już całkiem mocno ruszył, bo przed świętami już trochę sialiśmy.
Sianie dokładnie. No.
No, taki no, plan był wykonany ten przedświąteczny.
Nawet ja już byłem na szkoleniu.
Tak jest, tak jest. Certyfikat miał podbity już.
A dzisiaj działamy u mnie, no co, rano udało się roz, rozwieźć gnojówkę. Na ten kawałek, co tutaj wozimy teraz ten y, poferment, czy jak to tam zwą jak zwą?
Ja nie wiem, co to wywozicie. No ja, mi kazali rozwieźć.
No, no poferment, niektórzy mówią, niektórzy mówią jakiś użyźnia, użyźniacz glebowy, różnie na to mówią, nie?
No ja, ale w środku jeszcze drewno, gałęzie są.
Jo, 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 <laughs> dokładnie.
Ja rozumiem, nie wiem, tu go właściciel pola musi mieć tutaj.
<laughs> Zobaczymy.
Mi kazali tyle roztrząść.
No niby rośnie po tym jak głupie, no ale zobaczymy, no.
O, żeby się nie kładło już w maju.
Kukurydza będzie się kładła. Nie no, tutaj mamy trzy siedemdziesiąt osiem chyba dokładnie.
O, cholera.
Yy, tutaj będzie kukurydza na kiszonkę, więc Marek trochę będziesz musiał czekać sieczkarnią w tym roku.
O, zależy. Nie no, na Srejnie jest daleko.
Zależy jakich operatorów będziesz miał do odwożenia.
Na, na Srejnie co?
<laughs> Jakich operatorów do odwożenia będziesz miał?
Jo, to wiesz kogo trafisz.
<laughs> Ty tego nie wiesz, nie?
Romeo zahaczy stary swój rozrzutnik, powie, że wodzi sam w tym roku i koniec.
<laughs> Jo, nie? No i tak sobie działamy.
Jo.
Popadało, przerwa, nie Marek? Trzeba coś, jakąś inną robotę szukać.
Tak jest. No nie, no tak, żeby z listy zadań uciekało, żeby teraz jak już przyjdzie nam...
Nie, wiesz, się wziąłem za tą gnojówkę z rana, tak ci powiem, że mówię, a na spokojnie do wieczora, nie? A patrzę, piąta godzina, koniec. Mówię, dzwonię, może akurat, nie?
Nie, nie, no oczywiście, to tam już tak by leżało na liście zadania, tak jest zrobione, no bo teraz faktycznie jak przyjdzie pogoda, no dzisiaj pauzujemy z racji tego, że to popadało i to by się kleiło do kółek, a nie jest termin znowu też dziesiątego maja, żeby aż tak na siłę siać tą kukurydzę.
No, wiesz, trzeba wykorzystać dzień. Dokładnie. No, no, no. I o, coś to nawet lepiej niech popada, ludzie będą się lepiej cieszyć niż kurde w popiół siać, nie?
No tak, bo to poprzeczniaki, poprzeczniaki wtedy zajeździmy na wilgotnym, wtedy ona jak przyjdzie słońce, to jest problem, a...
No, no. Dokładnie.
No i wtedy pełna, ale tam faktycznie się chmurzy.
A wszystko tak skręca w lewo.
No to skręca, ale znowu popada i...
Ale to damy radę, bo jak wiecie, no jeszcze Piotr nagra jakiś film, jak będzie ten, to my zmieniliśmy siewnik i jest zamiast sześć sekcji osiem i faktycznie idzie troszeczkę więcej zasiać na dzień i to, to, no takie było jego zadanie, nie?
Dokładnie. No, na pewno będzie film, no. No jest kabaryna, nie? Kabaryna jest duża.
No, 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 no.
Z przodu, z przodu kibel tak zwany, nie?
Jo, jo, tam wozimy tych, co nie chcą płacić, nie?
Z nawozem.
To wsadzamy.
Ca cały sezon jeżdżą.
Za karę będą jeździć, jo.
O kurde.
Nie ma żartu.
Ale wam strona ładnie, jak to kółeczko tam z tyłu robisz, nie? Ojej, tam z tyłu.
Kółeczko?
Kurde.
Niektórych takich rzeczy nie nauczysz. Wstyd się człowiek kroczy.
Całe życie nie będziesz, kurde, użył wszystkich.
Nie, nie ma, nie, nie, nie.
Wiecznie żyć nie będziesz.
No fajnie, teraz to jest wygoda praca tym rozrzutnikom, bo prędzej pracowaliśmy e, z mniejszymi ciągnikami, a ten rozrzutnik faktycznie pusty waży siedem ton, no i tam jakiegoś towaru, ten towar, no miało ciężko, a teraz jest wygoda, nie?
No, no. Jest to, ta sto trzydzieści miała robotę, nie? Jak lekko pod górkę, to w ogóle.
A jest, mówię, coraz wszystko większe się kupuje, większe ciągniki, większe maszyny, tak jak i u was w gospodarstwach i firmach wszystko jest większe, a i tak nie możemy wszyscy zdążyć te, kiedyś te, no tak, chodzi o to, że no, terminy siewu były kiedyś bardziej rozciągnięte, teraz tak naprawdę, no ja też rozumiem gospodarzy i całą resztę, że materiał siewny i cała reszta jest tak droga, że no nie można sobie tam siać, no musi być to być w jak najbardziej optymalnych warunkach i tylko to ma swoje drugie minusy, że no maszyny są bardzo drogie i teraz jak je rozłożyć ekonomicznie, żeby to nie, ten krótki czas pozwolił na spłatę i to już tylko na spłatę, już tam o zarabianiu to tak <laughs> to będzie później.
No. Zawsze człowiek goni, nie? Za tym czasem, no. Dokładnie. No, no. No, no. A, konkur a konkurencja się robi coraz większa w usługach, to tym bardziej, nie?
Tak, u nas jest duże nasycenie siewników już, dlatego to też pozwala tym, to jest akurat lepiej dla tych, którzy najmują, bo mają swobodę, nie, w terminach, nie?
No, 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 dokładnie.
Mogą wybierać, także, ale my damy radę z Piotrem, my się nie boimy pracy, to tam faktycznie no planujemy na jakby no dwie osoby siać po dziesięć godzin, to jak dwadzieścia godzin by był siewnik na polu, to, to no bo wtedy ileś potrzeba na to przygotowanie, to myślę, że mimo naszego rozdrobnienia tutaj
Dokładnie. Już kupę hektarów, nie? No już trochę, już trochę, już trochę obsiałeś tym siewnikiem, nie?
jo, no to miało do świąt być mniej, to dobra stówka jest do świąt zasiana.
Dobrą stówkę ty mówiłeś, tak?
Bo faktycznie u nas przed świętami się zrobiło ciepło, no musiał w zeszyt spojrzeć, ja nie mam w tym ciągniku, no tak.
No kurde. A kiedy zacząłeś siać? Dokładnie? No, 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 no.
No bo to uruchomienie to tam w sumie z trzy dni trwało, bo tak.
Wiesz, to jednak dwie sekcje więcej, nie?
No.
No to jednak...
Chętnie wam dużo jeszcze opowiem przy siewniku, jak tak się kiedyś spotkamy na lajcie bliżej sezonu, bo że Piotr tam nagra, to, to przy siewniku parę różnic.
Dokładnie. O. No miałem wpaść na uruchamianie, ale no nie, nie dał rady.
Słuchaj, no dojechać mogłeś, a to, że byłeś pijany, nie dojechałeś.
Wyszło jak wyszło.
<laughs> Kurwa. Nie, no. To był żart oczywiście. Nie, nie, uruchamianie nam tam szło dosyć opornie, bo dużo nowych rzeczy i, i trochę tak no...
No.
No nie starczyło tego dnia, był siewnik jeszcze do poskręcania, to wszystko i...
Dokładnie.
Ale już mamy teraz, także chętnie wam pokażemy na filmiku przy siewniku.
Sieje się zajebiście, więc i problem skończył się z nawozem, bo tamten z tą szóstką był zawsze...
Jo. Oj tak.
Ciężko było z tą granulą zawsze trafić, żeby dobrze to wysiać gospodarzowi, a wiecie, nawóz jest coraz droższy i każdy chce mieć to wysiane co do kulki, można powiedzieć, nie Marek?
Tak jest.
A teraz tutaj z przodu można zrobić sobie próbę kręconą, więc yy, nie będzie z tym problemu.
Tak. Serwisant, który uruchamiał, twierdzi, że ten zbiornik ma taką dokładność, bo pokażemy wam na siewniku, to będzie lepiej wyglądało przy siewniku. Ten zbiornik ma drugie takie rolki, jest na zasadzie elektrycznego podawania rolką materiału do dmuchawy, to wrzuca do tyłu do ośmiornicy i tak równie dobrze można nią siać rzepak, jeżeli byłby z tyłu siewnik z ośmiornicą, no to nawet potrafi wysiać dokładnie dwa kilogramy na hektar, także no to jest no, dość fajne, sprawdzone.
No wiem, wiem, przystosowany, no, no, no. I coś, Marek, próbowałeś, fajne.
U, tu właściciel będzie krzyczał.
<laughs> Będzie widział na filmie. <laughs> Pozdrawiamy Michała.
Jo, pozdrawiamy.
Tam gdzieś poleciało do przodu.
Się nie denerwuj.
O, tam jest, widzisz? Przy oknie, przy oknie.
To się zgłosi na autokasko.
Nie, zapłacą. <laughs> Może dadzą na pół nowego.
Jo, jo, jo. A mówiłeś widzom, że ten, że mamy New Hollanda na sprzedaż i oni nie chcą go?
Nie, nie mówiłem, nie mówiłem, nie miałem okazji.
Weź im powiedz. Piotr, powiedz im, bo nie wierzą mi na słowo.
Słuchajcie, mordeczki, dobrze wiecie, że tutaj u chłopaków jeżdżę na, na sezonie kukurydzianym, na, na kiszonkę.
Jo. To, że na filmie się coś rozlatuje, to nie patrz na to, New Holland jest w lepszym stanie.
Jest na sprzedaż u chłopaków y, drugich New Holland T M sto trzydzieści pięć z turem, bardzo ładny.
sto trzydzieści pięć.
Ile ma, ma te godzin? Około dziesięć chyba, nie?
Ponad dziesięć, ale takie dosyć uczciwe to będzie.
Ponad dziesięć. Y, cztery nowe opony. Y, tur jest ładny, bez żadnych luzów, bo był, Michał go porobił, nie?
Wytulejowany.
Dokładnie, co tam jeszcze?
Przedni W O M.
Przedni W O M, przedni tuz.
Cztery wyjścia hydrauliczne.
Godny polecenia, bo też nim jeździłem, to...
No to tak akurat były gorsze godziny dla tego ciągnika, nie? Jak Piotr nim jeździł, ale reszta była okej. <laughs> No Piotr, żartujemy, no.
<laughs> Zobacz, wiem. <laughs> Coś się musi dziać.
Ja was przepraszam widzowie, ale u mnie coraz gorzej jest. <laughs> Po prostu.
Nie no, jak ktoś szuka godny polecenia ciągnik i nie chce kupić żadnej wtopy, o, tak można powiedzieć.
No.
No to warto się tutaj zgłosić albo do Marka, albo do Michała, albo nawet do mnie i ja podeślę jakieś tam namiary i...
Który z tych trzech faktury wystawi chętnie? I numer konta woda.
Dokładnie.
Nie, ale tak poważnie, bardzo dobrze.
<laughs> I bez załącznika nie przyjeżdżać.
Bardzo dobrze wyposażony ciągnik. Przedni wałek, to wszystko i naprawdę w szyku, na oryginalnych olejach i filtrach.
No.
Oryginalnych, podkreślam.
Który to jest rok?
Ta, y, no tak trochę dalej by trzeba było zobaczyć.
Dwa, dwa?
W komentarzu napiszemy, jo?
Nawet nie wiem, wiesz?
Bo tych maszyn się przewija trochę.
Dokładnie. W opisie będzie, nawet może link do ogłoszenia wrzucimy.
I póki są takie pola, powiedzmy, pod kukurydzę jeszcze, no to mamy jeszcze tam znajomych, którzy by nam udostępnili pole. To naprawdę jak ktoś jest zainteresowany, to można jakiś, o jakichś testach, bo my to też rozumiemy, że to są jakieś duże pieniądze i
Przetestować. No tak, nikt kota w worku nie będzie brał, nie?
no, już nie te czasy, że się o, z lawety zjechało, puścił dymek, dobra, bierzemy, bierzemy, bo już następny. No byśmy chętnie komuś dali do przetestowania, pokazać, że ta maszyna jest warta tych pieniędzy, także...
Tak, tak mówisz, jakbyś coś wiedział.
Co? <laughs> Nie, naprawdę, bo no i jest jeszcze druga opcja, może no różnie jest w gospodarstwach, nie wiem, ktoś dostał dofinansowanie na nową ładowarkę czy coś, a potrzebuje ciągnik, bo tam jest możliwość, ten ciągnik jest tylko i wyłącznie wymiany, wymiany.
Nie no, no. I sprzedaję po prostu. No to też. Wymiany. Na ładowarkę.
Nie przerywaj mi, bo raz po raz goszczę na kanale, a mi przerywasz ciąg. Przepraszam widzowie, my tak lubimy się przedrzeźniać.
No, no, no.
Byście musieli raz po raz posłuchać też na C B Radio w sezonie, to, to jest gorzej.
O Jezus. Uszy więdną.
I teraz myśl mi uciekła, a może klient myśli akurat, no przypomnij.
Może... Zamiana na ładowarkę.
O, jakby ktoś może szuka ciągnika dobrego, a ma ładowarkę, ale też by musiała być adekwatny no, stan taki powiedzmy jak New Holland, że no wsiadać i jechać, to też rozważymy takie coś, no, tam o dopłacie z której strony to będziemy rozmawiać na miejscu.
O, no.
Ale najlepiej by było siedem metrów ramię szukamy, gdyby ktoś tam, nie? No trzy, trzy i pół tony, cztery tony.
No, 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 no. No. To, to by fajnie szło.
Scelowanym bardziej w Manitou. No, może być to Manitou, Manitam, <laughs> obojętnie gdzie.
Klas odpada teraz, nie?
Na razie klasa nie będziemy szło, coś z Manitou, bo tak...
No bo mieliście tak w planach klasa jakiegoś, nie?
No tak klas, klas ciągnie klas, bo Piotr wam nagra, mamy nowy nabytek z klasa, nowy stary nabytek to się mówi.
Skorpiona coś, nie? Kiedy przyjeżdża? Jutro?
I jutro przyjeżdża nowy, nowy nabytek.
Jutro przyjeżdża, kurde, flaszka się chłodzi. Weekend blisko, Michał, szykuj się.
Tak jest. Dobrze, a my tu ładujemy.
<laughs> Może jak... No mów.
My tu ładujemy, mówię, tego New Hollanda jakby ktoś rozważał, naprawdę poświęcimy czasu na pokazanie, że to jest warte tych pieniędzy, jakieś testy polowe, jakieś tam mamy, no po znajomości możemy załatwić. Czy to tu u Piotra jakoś...
Przy okazji jakieś fotki.
A to już gratis, gratis od Piotra.
Coś gratis.
Tak, on jest też na ogłoszeniu, Piotr go też udostępniał, ale gdyby ktoś szukał takiego ciągnika, no przydbanego naprawdę, to, to zapraszamy.
No bo jest godne polecenia, to nie jest żadne owijanie w bawełnę, nie?
No.
Sami wiedzą, na filmach też on był kilka razy przecież.
No.
Jak na te dwa T M woziliśmy, to...
Tak, a jak go nie było filmów, na filmach, no to znaczy, że w tym czasie był na warsztacie, był klepany. Taki żart, przepraszam.
Przy mocy nie było w domu.
Także, a żeby mało na filmach, to znaczy, że...
To zmieści to? No, na resztę jo.
No to wszystko od koparkowego zależy tutaj, bo ładowarkowy nam coś tutaj dzisiaj. Ale stara się, chłop, no stara się, to jest też pierwszy raz ładuje drewno na rozrzutnik, chłop, nie? No je kupa z rąbków w tym czy coś, no.
A potem jęczy w zimę, że nie ma czym palić.
Jo, jo. Ja rozumiem, żeś ta dużo drewna robili zimą, bo oglądam filmiki, Piotr, ale no... Żeby wrzucać jeszcze ten, ale liczy się próchnica.
Nie, mi się wydaje, bo jak on to mi przywoził, wiesz?
No.
To mówi, że to drzewo dorzucają, żeby więcej tonażowo było i w ogóle. Naprawdę, wiesz.
To drewno jest tańsze jak porferment?
<laughs> No wiesz.
No dobra, a jak to skosimy, jak urośnie wierzba zamiast kukurydzy? Wiesz, co tam są za sadzonki?
To będzie przystawkę kopało to specjalną.
I tak to jest, widzicie, ach, widzowie.
Eee, i tak się dogadali, dobra.
Dobrze. Ja pozdrawiam was, będę szedł do rozrzutnika do tyłu zobaczyć.
No.
Trzymajcie się.
Jo, idziemy. Ładujemy końcówkę. Tak to, ten specyfik to wiadomo, z góry to już podeschło. Jest sam torf. Wymieszka drewna, bo oni takie coś niby robią. A w środku to wygląda tak. Pokażę wam to z bliska. Tak to wygląda. Śmierdzi trochę, jakby to z, z oczyszczalni było. Ładujemy tą resztę. I tutaj myślę starczy. To chyba czwarty rozrzutnik. Jeśli nie mylę.
A John Deere'a poznajecie. John Deere ten, co woziłem nim na jesieni kiszonkę, dostał z tyłu nowe opony, zobaczcie. B K T sześćset pięćdziesiąt. Teraz będzie skakiwał na pryczka. sześćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć R czterdzieści dwa. A z przodu wiadomo, szybciej dostał, bo dostały guleje. Też B K T. Ale to mruczy, kurde. Dwa, ponad dwanaście tysięcy motogodzin, nie? Jak to chodzi? A tu Zetorek na przelocie. Się chmurzy, zobaczcie, chmury. Ja też ma ponad dwanaście tysięcy, nie? On.
No tak, tak, na liczniku, tak.
Na liczniku. <laughs> Na liczniku, tak.
To są legendarne ciągniki, to tam...
Niezniszczalne, do dwudziestki w ogóle.
To ma dwanaście czy dwadzieścia, to też jest do niego bardzo dbane, nie?
No.
Zresztą u nas cały sprzęt jest taki, no... Jak to, no, niektórzy mówią, no ja sobie zabiorę, dam sprzęt, nie? No bo jest naprawdę, czy, czy jest potrzebna opona, czy...
No sami wiecie, kombajn mamy od Marka, to sami wiecie, że zadbany.
Jo, jo, na moje jak... No fakt, że oni go nie przeglądają, ale jeszcze jedne żniwa na moim przeglądzie pojadą.
Co za chuj! <laughs> Kurwa no!
Jeszcze jedno...
Zaraz do domu pojedzie bez pieniędzy! <laughs> Kurwa!
O, nie wiadomo jak to liczyć, czy to jest rozwóz obornika, czy drewna. Muszę dzwonić ile, ile biorą zule za takie coś.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Zakład usług leśnych, to tego bym jeszcze nie myślał. Zobacz na widzowie, jaka wida, chłop już się, każdej roboty się chwytamy. Nie tak.
O Boże.
Prezesie, opuść odsetki. Ej, ładnie, zobaczymy, będziemy tutaj patrzeć jak to rośnie, to...
My chcieliśmy zrobić sobie takie doświadczenie, pół gnoju, pół tego, ale no nie pada za dużo i nie będziemy w ogóle tego orać, to będzie wymieszane dosyć głęboko talerzówką, nie? I będziemy twoim zestawem w to siać.
Ale tu jest mocna ziemia, nie? Mocna ziemia. A to sam posiejesz, ja nie będę ci siał, bo już później narzekał, jakie hane czy rogi niedosiane. Se sam posiejesz i...
O, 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 dobra, no. Przyjedzie kościół i będzie zadowolony.
Ale jaka klasa tu jest? Jaka klasa ziemi? Bo takie widać.
Kurwa, tu jest, ci powiem, złe nie ma.
No, no, no.
Najgorsze jest tam na górze. Taki piasek, piasek, nie?
Najgorsza, druga.
Nie, tam piątka jest u góry, piasek chuj.
To to.
Tam zawsze wypala pierwsze, nie? Ale tak to jest bajka.
Ładne pole do koszenia bardzo. Muszę sobie zapisać, żeby na noc, nie? Zostawić.
Ale jest idealne, chłopie, w prostokącie, nie?
Idealne. Czyli praktycznie można section control wyłączyć dzisiaj.
<laughs> Jo, można.
Nie ma potrzeby.
Można. On mówi, im, im szybciej to wybierzesz, tym lepiej, nie? Bo tak wyschnie, to nie ma wartości.
No, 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 no nie, nie miałem.
To taki popiół się robi, ja też nie wiem.
Pierwszy raz to wożę, nie?
No, po, wiesz, pomiot kurzy to tam...
Kurzaki już woziliśmy, to widać, że to jest coś innego.
No, no, no.
No, lubimy nowe doświadczenia i...
Zobaczymy. pięćdziesiąt dwa czy siedem? pięćdziesiąt siedem chyba? Za tonę?
pięćdziesiąt siedem złotych?
No.
Nie wiem, no nie widziałem kwitów jak tam z wartością, no.
Jakoś tak.
Pokazałeś widzom z boku to pole buraków? Że tu jest tyle hektarów?
Nie, nie pokazywałem. Zobaczcie, mordeczki.
Dla mnie takie wrażenie robi.
Tu jest pole, prawie tu, w tym kawałku jest chyba około dziewięćdziesiąt. To ciągnie się aż tam, nie, nie będzie widać tego, na, aż tam do tych krzaków, tam, do tych krzaków, do tych krzaków, tam się gdzieś kończy. A tam, tam jest droga, w poprzek, tam się zaczyna.
Także, także widzowie, jak ktoś by miał takie pole na usługę, to z Piotrem chętnie przyjedziemy, nawet jutro.
Buraki są posiane. Nawet z noclegiem, z noclegiem.
Tak, tak, albo w tej kiście będziemy spali z przodu.
<laughs> Oczywiście.
A dziewięćdziesiąt hektarów, bo to chyba słupów nie ma, nie?
Tam z tyłu trochę, troszkę wchodzą, wiesz?
Ach, no tyle można się już pomęczyć na tych hektarach.
Kurde, a to są, widzisz, jak, jak ci mówiłem, buraki drugi, drugi sezon, po poprzednim sezonie były buraki, teraz znowu.
Piękne pole. To są samosiewy?
Jo, <laughs> samo się.
Ale równo pogubiła ropa.
Jo, jo, jo. Dzisiaj pryskali, pryskali dzisiaj tam.
Ty, sła, słabo rozplewiacz mieli ustawiony, bo... <laughs> Dobra, kończę głupoty. Na razie, cześć wam.
Kończym, jo. Jo, dara, jedź!
Do zobaczenia.
Dobra, mordeczki, Romeo ładuje resztkę, a my zawijamy się. Myślę, że taki vlogas się spodobał. Yy, pójdziemy na chwilę chyba jeszcze do kabiny, do, do Romeo. Aj, tu kurde, furwany, obalony słupek graniczny. Ładuję końcówkę, nie wiem czy zmieści na to, bo kurde, no tur, tur za nisko podnosi, kurde. Za ni już niżej stoi tym yy, rozrzutnikiem, ale no nie da rady. I sami wiecie, że zawsze w domu mamy podłożone najazdy. To po robocie. A ja przyjechałem Yamaszką na pole, tam stoi. Bo samochód w domu umyty. I Fiat na sprzedaż też jest, mordeczki. Jak idzie? Moment, nie?
Zajebiście.
Zmieścisz to? Jo. Czy nie?
Chyba nie, niech jedzie, ja mu to wsypię po bileci raz. Będzie miał końcówkę, bo już nie mogę wysypać.
No widzę. Jeszcze sypiesz na tył, czy nie?
Na tył trochę tam.
Aj! Kur... Ale to ryczy. Wyobraźcie sobie, jak on z pełną przyczepą objętościową wjeżdża na pryzmę. To dopiero jest ryk. Ciekawe, czy pamięta, że ten motor z tyłu stoi. Jest maszyna, co? Kawał byka.
Poszedł! Kurwa! Weź to z tej drogi trochę zgarnij, nie? No i dobra, mordeczki, słuchajcie, zobaczcie, tam z tyłu jest tęcza, po całej w dupę Niemca. Tam jest następna chmura. <laughs> No i dobra, mordki, przy okazji was zapraszam do naszego sklepu, możecie sobie zakupić takie koszuleczki, czapeczki i wiele, wiele innych. Pamiętajcie, że w tym tygodniu, w niedzielę widzimy się w Sypniewie, Z S C K R Sypniewo. Yy, za Więcborgiem, za Iłowem, jak ktoś tam zna te strony. No i co, mordki, ja jestem przy, przy motorku naszym. Zabieram manatki, idę do Romea po bluzę, bo tam mam, mam bluzę zostawioną. Ubieram się i lecimy. Marek robi dwa ostatnie przejazdy. I kurde, trzeba to wytalerzować porządnie i będzie gotowe do siewu. Trzymajcie się, nara, cześć!